Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj zagramy Duosa. Proszę się przywitać.
Hej! Cześć wszystkim.
No dobra, no to zaczynamy naszą przygodę. Najpierw musimy wejść do autobusu, z tego co widzę. Kiedyś tam graliśmy w tą gierkę.
Cousin, welcome to Creek Harbor.
O, dzień dobry.
How was your journey? I hope you arrive comfortably.
Dzień dobry, dzień dobry. Czekaj, bo cutscenka.
Life in the city is not like in the town. Everything is more expensive and things are harder. That's why you should find yourself a job as soon as possible. Until you find a place to stay, you can stay in my old caravan in Port Town. I apologize in advance for the mess. I haven't been there for a long time.
To jest, dzień dobry.
I would appreciate it if you find a place for yourself quickly and leave the caravan at ease.
No. Idziemy.
<laughs> Just kidding.
Tak, idziemy.
It's actually a place I want to sell and get rid of.
Nie będę komentował.
Through my acquaintance in Port Town, I will try to arrange some jobs for you.
No może lepiej nie.
Nigdy nie widziałem tak
No.
Expect to hear from me.
urodziwej kobiety.
I'm delighted that you've come to the city. And don't ever forget to care about money while spending it.
O, ale czysta.
You might need to fund while trying to have a stable job.
No, a ja.
Goodbye!
Dobra, zbierz śmieci.
Normalnie czuję się jak w domu.
<laughs> W króliczym domu. No nic, dobra. Jak się w to grało? Prawym, okej. O, no tak. Kołysanie głową wyłączone. Już sobie człowieka helikopter w głowie się odpalił w końcu. No nic, musimy wyczyścić. Fajnie by było, jakbyśmy tak w prawdziwym życiu sprzątali, no ale komu by się chciało.
<laughs> A ile szybciej by szło.
Oj, o wiele. Może też da się w prawdziwym życiu wyłączyć kołysanie głową. Że coś, jakoś, jakkolwiek. Szczotkowanie. Szyby. I cyk, jak nówka. Kurwa, jeszcze 150 kasy za to. To ja, jakby tak było, to ja bym w domu sam sprzątał.
Nie.
Może taką cenę? No nic. Trzeba wyczyścić. Będziemy mieli gdzie żyć. Chyba. Dobra, okno.
Ale że my w takim miejscu mamy mieszkać?
No, miejsce niczego sobie. Nawet tuktuka mamy. <laughs> O kurna. Okej.
Hey, hope you're getting used to the city. I talked to some people about finding you a job.
Dobra, posłuchaj Bobiego. Już trudno się na początku wylosowało.
So if you get a mail from a stranger, don't be afraid.
Sprawdź pocztę, mail, Bobby.
It's probably from people I'm familiar with. If you need a ride, you can take my three-wheeler, which must be around the caravan.
Hej, mam nadzieję, że przyzwyczaiłeś się do miasta. Rozmawiałem z kilkoma osobami o znalezieniu ci pracy.
Your cousin, in case you've forgotten, Bobby.
Więc jeśli dostaniesz maila od nieznajomego, nie bój się. To prawdopodobnie od ludzi, których znam. Jeśli potrzebujesz podwózki, możesz wziąć mój trójkołowiec, który powinien być w pobliżu przyczepy. Dobrze udaję, że czytam. Nie.
<laughs> To pewnie mail jest ten, że masz kredyt niespłacony w banku.
Tak. Zaraz będziemy na minusie. No ale to nic. Dobra, wziąłem misję od razu. Tab, misję. Poproszę nie przewodnik, tylko misję. Znajdź trasę. Git. Kto prowadzi?
<laughs> Ty.
No dobra.
A, no tak.
Start, stop. Zapraszam na pakę. No.
Jedziemy.
W prawdziwym życiu też tak można, dopóki policja nie zobaczy.
No dokładnie. Ale się telepiesz.
Dobrze jest. Nie ma co narzekać.
Wypadłam.
Trudno. Jestem godzien poświęcić ciebie.
I płot.
I przyjechaliśmy tylko po to, żeby stąd zaraz odjechać. No nic. Dobra, zobaczymy, co on tam chce. Kaloryfer. Kaloryfel. Kosz na śmieć. A nie, to nie to. To są opcjonalne. A my nie lubimy opcjonalnych. Już tak nam się nie nudzi. Kurna, labirynt. O Jezus Maria. Syf w pokoju. Ostatni pokój labiryntowy. Cyk, cyk. Masz.
Ale syf.
Dobrze jest. Co mogłem, to zebrałem. W tym pokoju dziwne rzeczy się musiały dziać. Ktoś tynki zerwał. Dobra, zbierz śmieci. Jeszcze jeden śmieć został, ale już nie mam miejsca w worku. Brudne podłogi, no git, wyczyść okna, otynkuj ściany, pomaluj ściany czekoladowy. No nic, no pojedziemy dwa razy tynk kupimy i dwa razy czekoladkę. Oj, oj, oj. Poczwórne okno. Niby pojedyncze, a się myje jak cztery osobne.
No.
Dobra. No to wracamy do tuktuka.
Ale ty mnie jeszcze zgubisz po drodze.
Ale farby będę miał. Zapraszam.
Mm.
No, wyglądam idealnie. Nie moja wina, że... No, przyczepka nie jest przystosowana do takich ciężarów. <laughs>
Jedziemy!
A, dojedziemy. O kurna, to trzeba silnik gasić. No nic, dobra. To ja kupię. Co tam miało być? Wiadro z farbą. Czekoladka. Git. Razy dwa. Plajster też razy dwa. Kup wszystko. No dobra, ogarniemy. Tak, już rozumiem. To co, no to wracamy, że tak powiem, no. Długa podróż to nie była. Pierwszeństwo trzeba wymusić, aby dojechać. Więc mam nadzieję, że damy radę.
Mam nadzieję, że ja przeżyję. O.
No, dasz radę. Wziąłem farbę, możesz tego plajstra wziąć. Jak to się odstawia?
Biegniemy.
Q. Dobra. Plajster. Tynkowanie. Iś. Iś.
To co, mogę wyburzyć?
Jak dasz radę? Ja no, chyba za dużo kupiliśmy. To nic, się kiedyś przyda może.
No oczywiście, że się przyda.
Może.
Jak to może? My znajdziemy sposób, żeby to wykorzystać.
Jak ekologicznie wylać do rzeki. Natura.
No tak.
Śmieci wyrzucimy gdzieś do lasu. Trzeba dbać o naturę. Może jakiś jeleń też by chciał sobie otynkować ściany.
No właśnie, no. Dobrze mówisz.
Więc malowanie ścian po 25%. Czemu? Co? 49 nagle. Miało być po 25. I teraz trzeba na kilka razy. No nic, no. Zachęcające. Ten kolor nie wygląda zachęcająco. Niech będzie, że to czekolada. Damy radę. A te szyby też możemy pomalować?
Nie wiem.
Chyba nie. Brakuje farby. <laughs> Załóżmy, że brakuje. Ale mam nadzieję, że nie. Nie, idealnie. Ktoś już maluje ścianę, dobra.
Paskudny ten kolor.
Ech, czekoladowy. Mam nadzieję, że nie w kolorze kaki.
W odcieniu sraki, dobra.
Wygląda jak wielki króliczy bobek.
Ten cały pokój będzie króliczym bobkiem. Dobra, opcjonalnie, no tak naprawdę to mamy wszystko. Wynieść stąd tylko. Już nie będziemy na 100% robić. Dużo nam raczej nie dopłacą za takie rzeczy.
No dobra, to się zbieramy.
Gdzie? A odkurzacz? Może weźmiemy ze sobą? Za darmo?
Nie, nie, nie bierz, nie bierz.
Czemu?
Karę zapłacimy.
<laughs> Jak to się... O, R-ką. Git. Możemy jechać. No. 7,5 tysiąca. Git. Perfect. Urodzinowa niespodzianka. Kolejny mail. Co, super, że masz na imię Karol. Tak. Malowanie ścian, wymiana podłogi, meble i wynieść stare meble. Dobra. Tylko że nie, jest git. Chyba. A, daleko nie zajedziemy. Widzę, że po sąsiedzku się sława rozchodzi.
No i dobrze. O, już.
No. No, piszczało.
I co tu trzeba?
Jeszcze nie wiem, bo mi samouczki wyskakują. Nie no, kiedyś graliśmy, no to jeszcze coś tam mniej więcej pamiętam. Tutaj trzeba przeżyć samouczki na razie. O, podłogę trzeba rozwalić i wynieść stąd ubranie, te meble z dziecięcego. Cel cząstkowy. Ciekawe. Git. Dobra. Co już psujesz? Trzeba do roboty. Nie no, gierka wydaje się spoko. Jak na drugi rzut oka. <laughs>
Mhm.
O kurde.
A zauważyłeś? Tutaj jest dziura w ścianie.
Co?
Chyba przejście dla zwierzaka.
Dla dziecka.
<laughs> Może być.
Dobra, tu cel poboczny. Sprzedaj przedmioty z recyklingu. No to troszeczkę za późno przeczytałem, no ale no nic. No, nie, misia sprzedamy.
Ja mam tipi.
No to wystarczy, szkoda miejsca. Ten samochód dużo nie pociągnie.
No nie.
Kurna, tak pojedynczo. Może po dwa przynajmniej. Nie, nie da się po dwa. No nic, to pojedynczo.
Nie jesteś fitnessiarą, to wiesz, to pojedynczo tylko możesz.
Ach, żeby dzienną liczbę kroków wyrobić, chociaż chyba, że nam płacą za godzinę, ale no, jak mamy za robociznę, no to się nie opłaca tak pojedynczo nosić. Latarki i oświetlenie, okej. No nic, w dwójkę to szybko idzie. Samemu to by trzeba było się nanosić tego.
No, w miarę. A ja się zastanawiam, jaka jest historia tych mebli, że one są takie brudne.
Dziecko. Tyle wystarczy. Albo króliki. Ale króliki wolą kable.
Też może być.
O Boże.
Bo jakby to były króliki, to te meble byłyby po części zjedzone.
I obsrane. Chociaż są niby obsrane, ale to nie zagłębiajmy się w temat. Nie wiem, jakieś cały czas komunikaty dostaję. Możemy kończyć. Wystarczy roboty. Oj, to nowe jest. To zostawiamy te. Dobra.
Bo tu jest jakieś drugie przejście.
Pomaluj ściany, połóż płytki parkiet. Czyli trzeba rozdupcyć. Uś. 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 Uś.
Wyburzanie.
Dobrze idzie, bo po 9 naraz. Więc nie ma tragedii. Myślałem, że będzie pojedynczo.
<laughs> Też tak myślałam.
Jak jest tak, to jest dobrze. Dobra. Tak. Fioletowy. Parkiet. Jakieś łóżka luksusowe. No kurna, luksus. Oj, no nic, to... Co my z tą czekoladą zrobimy? Może też sprzedamy.
Może do domu pojedźmy, odłożymy po prostu.
Żebym to jeszcze trafił do domu. No, chociaż blisko niby, no to... Mniej więcej gdzieś się trafi.
Ale tam wieżowce z tyłu.
O! Lepsze to, że można się ogrzać przy menelskim tym zbiorniczku paliwowym. W ogóle dziwną masz fryzurę.
Grzejemy się.
Straszna jesteś.
<laughs> Nie no, co ty? A nie, to miałam zostawić. Nie bierz tego, zostaw jednak.
Czekaj, czekaj. <laughs> No i git. Iś. I już wątroba nie zgnije. Dobra, odkładamy.
A, tutaj odkładasz.
Gdzie tam do domu? Złodzieje wykradną, to przynajmniej nie trzeba będzie do lasu wywozić.
Uj, ucieka mi.
Ja też uciekam. Także miłego. <laughs>
<chuckles>
Dobra.
Tak łatwo się mnie nie pozbędziesz.
Nie? No zaraz zobaczymy na pierwszym zakręcie. <laughs>
<laughs>
Iś. O ty kurna, dobrze się trzymasz dzisiaj.
No oczywiście.
Dobra, dzisiaj wyjątkowo masz szczęście. O kurwa, nie skręcam. Czekaj, tu chyba trzeba mi sprzedać? Chyba ta. To gówno. O, dobra. Ile?
Ile dostaniemy?
No 61, warto było. Dobra, zapraszam.
61.
Ta, jeszcze 8 zabrakło do szczęścia. Idziemy. To było w tym kierunku? Ta, w tym. Nie no, będzie dobrze. Najpierw jakieś tam... Mam nadzieję, że nam przypomną, co mieliśmy kupić, bo ja już nie pamiętam.
No, ja też nie wiem.
Czyli dobrze? Chyba tu. No i tyle było.
O ty!
Co?
Pa! Piwo se piję.
O. Iś.
Dawaj, ja też chcę.
A nie, to nie ten wodę wali.
Dawaj.
Albo wódę w opakowaniu. Iś. Dobra. Misja. Ała. Ała, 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 ała. Czekaj, bo ja tu czytam. O Boże, ile tego jest. Łóżko, toalet... Co? Toaletka, okej. Myślałem, że... Kurna, aż mi się obraz wykrzywił.
<laughs>
Potrzeby misji. Umiejętności technologiczne. No dobra, teraz mamy problem. Łóżko. Pojedyncze poprosimy. Git. Jest to ładniejsze. Nie wiem, może ja ci będę czytał albo na odwrót. Może tak powiem. Trzeba czytać. Pojedynczo. Toaletka, plakat, gitara. Toaletka, git, plakat, gitara. O kurna, kogoś podupcyło z tymi gitarami, no nic. Otomana? Co to jest? Szafka nocna. Otomana. Okej. Oj, co, szawak.
Pisać nie umiem. Szafka nocna. Razy 2. Misja dalej. Wiesz co, możesz kupić w sumie ten. Wiadro z farbą i parkiet. Farba jedna, ale parkietu to chyba ze dwie by się przydało. Podwójne rolety okienne, mała szafka, duży dywan.
Dobra, lecę.
Podwójne rolety okienne.
Jaki kolor?
Fioletowy. Jezu, polski język, trudny język. Mała szafka, duży dywan. Nie, to się wytnie. <laughs>
Podłoga jakakolwiek ten parkiet.
Ta. No i dobra. Kup. Ja nie wiem, czy ten... Ja nie wiem, czy my damy radę to zabrać na takiego naszego małego dziada. Tego dużo. Zaczniemy od dużych. Bo dobra już. Dobrze się stakują na sobie. Mam nadzieję, że wejdzie więcej jeszcze na górę. Kur. A tak? No tak nie pójdzie, dobra. Trzeba będzie to jeszcze raz wrócić na szybko. To ja polecę szybko, ty kupuj. Ja rozładuję przed...
Już kupiłam.
Dobra, to ja polecę szybko przed domem, rozładuję, bo jest za dużo. Za dużo miejsca to w tym tuk-tuku nie ma.
Kupiłam najbardziej paskudną podłogę, jaka była.
No, mieliśmy wybór. Mogli nam wyboru nie dawać.
<laughs>
Czekaj, czekaj. No mi się zmieszczę na chodniku.
Czy 4 paczki parkietu wystarczą?
Za dużo, będziemy, nie zmieścimy tyle. Na razie to muszę poukładać. O Boże. Trzeba pocelować jeszcze dobrze. Dobra, wracam. No to mam tylko 6 miejsca.
A no to 4 paczki parkietu i jedna farba.
No nie, bo jeszcze te meble zostały najpiękniejsze. Same najlepsze meble zostały. Już jadę właśnie. Może driftem wlezę. Iś. No to mamy problem? Nie, jednak nie mamy problemu. Zapraszam do pakowania.
Szybszy. <laughs> Tylko znowu, co z parkietem zrobisz później?
<chuckles> Znowu będziemy ten przechowywać.
No dobra, niech ci będzie.
I będziemy mieli syf.
Zobaczymy, może jakieś inwestycja w samochód by się przydała.
Albo się potem sprzeda po prostu to, co zostanie.
Komu? Kto taki gówniany parkiet będzie chciał, ty mi powiedz.
No jak ja chciałam, to ktoś by nie chciał? Widzisz, mój gust odpowiada mojemu wyglądowi.
No, to nie oceniajmy po wyglądzie, może wspaniała jesteś. Dobra, zacznę od tego parkietu. Pakiet. 3 na 3 można tylko.
O nie.
Dobra, dobra, idzie, idzie. Co tam? Skille. Nowy poziom umiejętności, a to za sekundę. No, powiem ci, że chyba nawet jedna paczka parkietu by wystarczyła. Iś. No, zdecydowanie. Dobra, ja wyrzucam to gówno. Te nowe zostaw. Umiejętności. Siła. Rzut. Kurde, wszystko kusi. Nośność. Szybkość pakowania, rozpakowywania. Ale to chyba szybkość ruchu najbardziej kusi aktualnie. Dobra. Później co? Śmieci, sprzątanie, czyszczenie okien, tynkowanie. Łopata. O.
Co, będziesz szybki jak Orson do jedzenia?
No na pewno. Nie wiem.
Królicza prędkość.
Kurde, nie wiem od czego zacząć. Sprzątanie, czyszczenie okien. Może tynkowanie? A dam w tynkowanie na razie. Umiejętności specjalne. Technologia. Sonar. Oko. Złotousty. Odblokuj potrzebę misji. No niestety, najważniejsze. Dobra. Gdzieś.
Królik mnie po stópkach tyca.
No któryś też tutaj koło mnie lata. Obstawiam, że Tofi. No i miałem rację.
No to mnie Orson w takim razie.
Albo Tofi taka szybka, że i ciebie, i mnie.
No może, może.
Ale to bestia, to ona szybciej się w ciemnościach porusza.
Dzięki Bogu mamy zapalone światło. O niebiosa. Nie no, dobra. Trzeba tu im jeszcze... Jak sześcian. Aha. Dobra, nieważne. Czyli co, na tą małą ścianę też pójdzie tyle samo farby, co na tą dużą?
Tak. A dlaczego pytasz?
No, tak z ciekawości. Chyba połowa farby jest przelewana do kieszeni. Więc muszę poczekać.
No, żeby zapłacili za całą, a my sobie zachowamy trochę.
No nie wiem, czy chciałbym taką fioletową. Musiałbym się mocno zastanowić. Dobra, farbę mamy.
Wywalaj.
Dobra, misja zaakceptowana. Dywan. Iś. Dobra. Dywan jest. Szafka. Na dzień dobry, żeby każdy widział bogactwo. To co to? Kolejny dywan. Pod kolor ścian. Git. Kupiony przez przypadek, ale niech będzie. To żaluzja. Dobra. Kolejna co mamy? Obraz. Czy jakiś plakat. Gdzie będzie łóżko? Nad łóżkiem strzelimy. Gitara może. Niech będzie. Tutaj coś jeszcze jest. Kolejna mała szafka. A ten? Łóżko? Czy takie rzeczy to nie tutaj?
Ja mam.
No to dawaj gdzieś. Gdzie stawiasz? Tu stawiasz. Coś mi tu, kurczę, się nie zgrywa.
O.
Więc będzie tak. To jest plakat. Niech będzie tu przy oknie. Dobra. Że niby równo. Niech będzie. Dobra. Kolejne co? Ostatnie coś zostało. A mianowicie gigapufa. Damy ją tutaj.
Po co dwie szafki nocne do pojedynczego łóżka?
Bo do podwójnego daje się jedną.
No dobrze. A ta pufa to.
Tu kota postawimy, jak się zmieści. No, niech będzie.
Kwiatuszka się postawi, żeby można było rozwalić. No i dobra, tak naprawdę postęp 100%. Ogólny postęp 97. Nie wiem, czy to zależy od tego, że nie daliśmy opcjonalnych rzeczy.
Chyba tak.
Prank roku. Dobra, uciekamy. Kibel dany na wannę, można uciekać. 97, ale 20 tysięcy za to wpadło.